Dzień dobry, witamy Państwa w środę szóstego marca. Już po raz drugi w ciągu niespełna miesiąca pójdziemy do urn wyborczych. W piątek od naszych głosów zależeć będzie, które osoby w imieniu załogi obejmą dwa miejsca w zarządzie nowej spółki. W poniedziałek Fabryczna Komisja Wyborcza zakończyła przyjmowanie kandydatur. Zgłoszono sześć osób. Po weryfikacji przez Fabryczną Komisję Wyborczą wszyscy zostali wpisani na listę kandydatów. W dniu jutrzejszym nadamy specjalny program pod tytułem Kandydaci załogi, w którym zaprezentują oni swoją sylwetkę i program wyborczy. A zatem w kolejności alfabetycznej podajemy nazwiska kandydatów do zarządu w nowo powstającej spółce.
Jan Boratyński ma czterdzieści sześć lat i dwudziestoletni staż pracy. Wykształcenie wyższe. Jest dyrektorem Zakładu Sprężyn Motoryzacyjnych. Kandydaturę zaproponowała osoba indywidualna. Zbigniew Enzel, czterdzieści dziewięć lat, dwudziestosześcioletni staż pracy, wykształcenie wyższe. Pełni funkcję zastępcy dyrektora personalnego do spraw socjalnych. Zgłosiła jego kandydaturę osoba indywidualna. Marian Smutkiewicz ma pięćdziesiąt cztery lata i trzydziestopięcioletni staż pracy, wykształcenie wyższe. W chwili obecnej pełni obowiązki dyrektora Zakładu Samochodów Dostawczych w Nysie. Kandydata poparły związki zawodowe Zakładu Samochodów Dostawczych w Nysie, N S Z Z Pracowników F S O i N S Z Z Solidarność. Zygmunt Strubiński, trzydzieści siedem lat, w tym od sześciu lat pracuje w naszej fabryce. Wykształcenie wyższe, jest dyrektorem personalnym F S O w Warszawie. Kandydata zaproponowała osoba indywidualna. Tadeusz Tymiński ma czterdzieści pięć lat i dziewiętnastoletni staż pracy. Wykształcenie wyższe. Jest szefem doradztwa wewnętrznego w F S O w Warszawie. Kandydata zaproponowała osoba indywidualna. Wojciech Werpachowski, czterdzieści pięć lat, w tym od sześciu lat pracuje w naszym przedsiębiorstwie. Wykształcenie wyższe, dyrektor Zakładu Produkcji Zespołów Podwozia w Warszawie. Kandydat uzyskał poparcie załogi i wszystkich związków zawodowych działających w Zakładzie Produkcji Zespołów Podwozia. Przypomnijmy, każdy z nich musiał spełnić następujące regulaminem określone warunki.
Kandydaci nie mogą być członkami Rady Nadzorczej spółki oraz Komisji Rewizyjnej spółki. Są pracownikami F S O od co najmniej pięciu lat i posiadają wyższe wykształcenie. Pracują na stanowisku kierowniczym minimum pięć lat, w tym trzy lata na stanowisku co najmniej szefa zakładu lub służby. Nie przekroczyli pięćdziesięciu pięciu lat i nie zajmują stanowisk w organizacjach innych podmiotów gospodarczych mogących stanowić konkurencję. Kandydaci nie mogą być skarani sądownie za przestępstwa popełnione z winy umyślnej oraz nie są członkami komisji wyborczych. Każdy z kandydatów musiał zebrać przynajmniej pięćset głosów poparcia. Fabryczna Komisja Wyborcza ma niewątpliwie dużo zadań do wykonania, być może nawet zbyt dużo, ale nie ma innego wyjścia. Wszystkie sprawy trzeba załatwić natychmiast, zaś niewielkie pomieszczenie, jakie komisja ma do dyspozycji, nie ułatwia sprawy.
Komisja przygotowała już zbiorczą charakterystykę kandydatów. Okręgowe komisje wyborcze w tej chwili odbierają tą informację, zapoznają załogę. Następnie w czwartek komisje okręgowe odbiorą odstemplowane karty do głosowania i w dniu ósmego od godziny czwartej do godziny dwudziestej będą przeprowadzone wybory w zakładach i służbach. Okręgowych komisji wyborczych jest pięćdziesiąt jeden według załącznika w regulaminie. Natomiast wiemy, że w ruchu ciągłym na pewno będą pracowały komisje na zakładzie odlewni, zakładzie sześć, zakładzie ewentualnie dwa, spawalnia, no w tych zakładach, które jest ruch ciągły.
Wszystkich kart do głosowania będzie około dwudziestu jeden tysięcy. Filie będą osobiście odbierały wszystkie karty u nas do głosowania w Fabrycznej Komisji Wyborczej. Natomiast w podokręgach, w ośrodkach wczasowych będą to zrobione podokręgi, które będzie obsługiwała pani Hanna Jarzębska.
Zgodnie z regulaminem, żeby odebrać karty do głosowania, muszą przyjechać, musi przyjechać dwóch przedstawicieli Okręgowej Komisji Wyborczej i wtedy tutaj podpisem sygnują, że odebrali określoną liczbę kart do głosowania, sprawdziwszy oczywiście ich liczbę, czy zgadza się z tym, co mieli odebrać.
Tak oto wygląda karta do głosowania. Są na niej wpisane w kolejności alfabetycznej nazwiska sześciu kandydatów, którzy spełnili postawione im wymagania i zostali zarejestrowani przez Fabryczną Komisję Wyborczą. To właśnie spośród tej szóstki każdy z nas wybierze swoich kandydatów. Aby nasz głos był ważny, a nasi faworyci otrzymali punkty, musimy w dwóch okienkach przy nazwiskach wybranych osób postawić znak X.
Jeśli mamy tylko jednego faworyta, a zatem tylko w jednym okienku stawiamy znak X. Wtedy nasz głos będzie ważny. Ale jeśli wytypujemy trzech lub więcej kandydatów, to taki głos będzie nieważny. I żaden z kandydatów nie skorzysta z naszego poparcia. Nieważne będą także te głosy z przekreśleniami, dopiskami innymi niż X. I jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Fabryczna Komisja Wyborcza zastrzega, że ważne będą tylko te głosy oddane na kartach wydawanych w punktach wyborczych. Ich wiarygodność potwierdza taka oto pieczątka w kolorze niebieskim. Przypomnijmy, w całym przedsiębiorstwie, a także w filiach terenowych działa pięćdziesiąt jeden okręgowych komisji wyborczych. To właśnie w nich funkcjonować będą punkty wyborcze otwarte od godziny czwartej do dwudziestej. Jesteśmy przekonani, że każdy z nas będzie uczestniczył w tych wyborach, wszak wybieramy naszych kandydatów, a więc jest to nasza sprawa.
Znamy już nazwiska kandydatów, wiemy też, jakie są zasady głosowania. Przed nami czwartek na zastanowienie się nad osobami kandydatów, którzy mają nas reprezentować w zarządzie nowo powstającej spółki. Ale oprócz wyborów odbywa się też wiele ciekawych imprez. Zapraszamy na jedną z nich, czyli na rajd dziennikarzy, który odbył się w zimowych plenerach Kazimierza Dolnego.
Ta doskonała forma podnoszenia umiejętności prowadzenia samochodu poprzez sportową rywalizację cieszy się coraz większym zainteresowaniem wśród dziennikarzy. Zmagania trzydziestu ośmiu załóg odbywały się na drogach publicznych województwa lubelskiego. Każdy biorący udział w eliminacjach musiał stosować się bezwzględnie do aktualnych przepisów ruchu drogowego.
Po raz pierwszy, zdaje się, dziennikarze mieli okazję w warunkach zimowych, rzeczywiście zimowych, sprawdzić swoje umiejętności. Co mnie zresztą, przyznam się szczerze, bardzo cieszy, bo ja sam z tego świadka, że się tak wyrażę, wyrosłem nie i wiem, że w ekstremalnych warunkach najlepiej się człowiek sprawdza. Trasa, w sumie założenia trasy nie przewidywaliśmy zimy, od tego zacznijmy, nie? Trasa była robiona, kiedy w ogóle śniegu nie było. W trakcie przygotowań jeszcze była przerabiana właśnie ze względu na opady śnieżne. Sama długość trasy wynosi dwieście trzydzieści kilometrów, generalnie całość, wszystkie etapy. Na trasie było zlokalizowanych dwadzieścia dwie próby różnego rodzaju. Z tym, że niestety dwie próby musieliśmy odwołać ze względu na to, że się nie dało po prostu wjechać, no ze względów wręcz atmosferycznych. Natomiast wszystkie próby pozostałe się odbyły, mimo warunków, jak widać, prawda, nie śnieżno-lodowych, nie wszystkie próby się odbyły. Jak na razie bez wypadków, za wyjątkiem tam jakichś drobnych kolizji, ale bez żadnych skutków jakichś tam bardzo. Ewentualnie trochę potłuczony samochód.
Przypomnijmy, do startu stanęło trzydzieści osiem samochodów różnych marek. Wśród nich również krajowe maluchy, Cinquecento, jeden Fiat sto dwadzieścia pięć P i oczywiście Polonezy. W tym roku po raz pierwszy jechały dwa Polonezy A T U z silnikiem rowera.
No, niestety u nas to nie wygląda wesoło, bo tak jak to narciarze mówią, że źle dobrali smary, to myśmy bardzo źle dobrali opony. Mamy letnie opony, jesteśmy pierwsi na letnich oponach niestety. Wszyscy, którzy mieli zimowe, wyprzedzili nas i są w czubie. Także no nie bardzo nam się ta pierwsza eliminacja udała, ale jest jeszcze cztery, są cztery, to spróbujemy odrobić. A tu jest w porządku.
Jak w poprzednich latach startowały również Polonezy Caro. Jednym z nich jechała krakowska dziennikarka.
Jak sobie radzi kobieca załoga w tym rajdzie?
No, wydaje mi się, że nieźle jak na takie spartańskie warunki, bo nie spodziewaliśmy się, nikt z nas się nie spodziewał takich zimowych warunków. Dzisiaj jest wyjątkowo trudno, bo oprócz śniegu jest jeszcze lód pod tym śniegiem. No, ale zupełnie nieźle. Oczywiście tak jak wszyscy mieliśmy przygody.
Samochód, Polonez?
Też bardzo dobrze, odrobinę był nieprzygotowany, niestety nie wzięłyśmy zimowych opon, a to było konieczne tym razem.
Uczestniczyły również w tym rajdzie po raz pierwszy Nexie. Jedna z nich zajęła drugie miejsce w klasyfikacji generalnej. O wstępne podsumowanie poprosiliśmy jednego z kierowców.
Nexię użytkuję jako, bo ponieważ Nexia pochodzi z lubelskiej fabryki, jako jedna z pierwszych zmontowana w wersji G T X, użytkuję ją od blisko dwóch tygodni w różnych warunkach drogowych, bo wiadomo, zmieniają się, to jest taki czas, i nie mam do niej żadnych zarzutów. Do tej pory ani razu się nie zepsuła, silnik jest bardzo dynamiczny, natomiast nic nie mogę powiedzieć na temat spalania benzyny, ponieważ tego parametru akurat nie mierzyłem w swoich testach. W kwestii ergonomii, to jak Państwo widzą, tu nie ma nic zarzutów, włącznik świateł jest przekrętny, po prostu w jednej dźwigni, jest bardzo ergonomiczne wszystko, super.
Przy ostatnim punkcie kontroli czasu samochody poddawane były regulaminowemu badaniu stanu technicznego.
Nie ma tego pozycyjnego. Kierunkowskaz prawy, lewy. Mijania. Światła mijania. Zmiana. Sygnał dźwiękowy. Hamulcowe. Jest. Dziękuję bardzo.
Proszę powiedzieć, jak samochody są przygotowane do tego rajdu, jeśli chodzi o stan techniczny?
Samochody są tak przygotowane jak i ludzie. Jak ktoś dba o auto, to samochód jest sprawny. Jest auto nowe, to jest w porządku, a jeśli jest samochód dwu, trzy, cztero, pięcio, bo są i dziesięcioletnie, to to już z tą sprawnością jest nie bardzo. W tych warunkach pogodowych na badaniu technicznym ograniczamy się do sprawdzenia sprawności świateł, hamulców, układu kierowniczego i oczywiście ogumienia.
A tak skomentował tę eliminację jeden z uczestników jadący Fiatem sto dwadzieścia pięć P.
Bardzo specyficzny rajd, po raz pierwszy w historii Mistrzostw Polski Dziennikarzy, rajd w warunkach zimowych. I tutaj rzeczywiście bardzo dużo nowych doświadczeń, ponieważ okazało się, że nie zawsze akurat na tym rajdzie wygrywa moc, powiedzmy, czy pojemność silnika, bardziej wygrywa właśnie napęd na przednie koła, mniejsze moce, możliwość, duży moment obrotowy, czyli możliwość spokojnego ruszania. Okazało się, że tutaj jest, rajd ten jest szansą dla samochodów po prostu mniejszych i że tutaj bardziej decydowały po prostu no, umiejętności niż moc i, i pojemność silnika. Ja też właśnie, to mój ewidentny przykład, samochód typowy do, do rajdów przygotowany o dużej mocy, ze szperą tak zwaną, ale niestety nie wolno jeździć na oponach z kolcami i w efekcie miałem, byłem w gorszej sytuacji niż kierowca, powiedzmy, malucha, ponieważ tutaj zrywało przyczepność za każdym razem. Ale się cieszę, bo to znakomita szkoła jazdy, po prostu taka, jaką bym sobie, na, na którą bym sobie nie mógł pozwolić w normalnych warunkach, bo to wiadomo, że nie ma odcinków specjalnych, nie ma zamkniętych y, dróg dla, dla ruchu kołowego.
Wszystkie załogi dojechały do mety dzielnie pokonując etapy rajdu. I tak w klasyfikacji indywidualnej w klasie Poloneza z silnikiem rowera pierwsze miejsce zajął Tadeusz Późniak, pilotowany przez Michała Majewskiego, jadący Polonezem A T U. Drugie miejsce zajęła załoga Włodzimierz Gąsiorek i Andrzej Stachurski, jadący Polonezem Karo. Trzecie zaś Marek Miziak i Marcin Miziak na Polonezie A T U. A czwarte kobieca załoga Anna Lubartowicz i Agnieszka Czuchnowska, jadące Polonezem Karo. W klasie F S O pierwsze miejsce zajęli Przemysław Bednarski i Katarzyna Bednarska, jadący Polonezem tysiąc sześćset. Drugie Przemysław Wierzchowski i Marta Pytlewicz, jadący Polonezem tysiąc pięćset. A trzecie Henryk Jezierski i Wiesław Jezierski, jadący Fiatem sto dwadzieścia pięć P. Trasa drugich eliminacji Mistrzostw Polskich Dziennikarzy będzie wiodła po mazurskich trasach.
My również gratulujemy zwycięzcom, życząc im dalszych sukcesów. I to wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w naszym programie. Nie zapominamy oczywiście o dzisiejszych solenizantach, Różach i Wiktorach oraz jutrzejszych Pawłach i Tomaszach. Dla nich wszystkich gorące życzenia. Spotykamy się z Państwem wyjątkowo jutro w naszym specjalnym programie prezentującym sylwetki kandydatów oraz ich program. Do widzenia.